jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, piątek, godzina piętnasta. Prawda zawsze musi być ujawniona, nie zatrzymujcie jej dla siebie, ale dzielcie się nią między sobą. Moja Małgorzato, od mojej najdroższej krwi nie lękaj się, tylko wypełniaj wolę Boga Ojca do końca, abyście wiedzieli, co macie czynić w tych czasach zamętu. Moje dzieci są podzielone i wiele z nich nie zna prawdy, którą objawia Pan Bóg w Twoich i innych orędziach. Nie interesują się sprawami Bożymi, a ich wiara ogranicza się tylko do minimum. Na mszę świętą chodzą od czasu do czasu i uważają, że należy im się zbawienie i życie wieczne. Nie modlą się o swoją ojczyznę, a tylko o swoje osobiste sprawy i nie składają mi dziękczynienia za to, czym często ich obdarzam. Ojczyzna jest waszą ważną sprawą i każdy z was powinien o nią dbać i modlić się często w jej intencji. Dzisiaj wy, Polacy, obchodzicie święto waszej niepodległości, która została wam podarowana po stu dwudziestu trzech latach niewoli. sto cztery lata to długi czas, jaki mieliście podarowany przez niebo, aby naprawić swoje błędy i w końcu zrozumieć, że kiedyś ta wolność wasza może znowu zakończyć się niewolą. Wasze władze oddają waszą wolność za judaszowe srebrniki, aby tylko nadal zapewnić sobie własne stanowiska. Jaka jesteś teraz, Polsko? Bez własnych banków, własnych stoczni, nieczynnych kopalni, polikwidowanych cukrowni. Pytam, jaka jesteś, Polsko, w dniu swojej rocznicy niepodległości? Jesteś zależna od płodów rolnych innych krajów, choć ziemię podarowałem wam bardzo żyzną i miarodajną. Czy widzicie w swoim kraju plantacje buraków cukrowych? Czy widzicie, jak upadają wasze przedsiębiorstwa? Co będzie z tobą, Polsko? Gdy nagle zostaną zamknięte obce supermarkety z żywnością, czy będziecie wtedy samowystarczalni? Dzieci. Ja do was wyciągałem ręce i błagałem, abyście dokonali mojej intronizacji, aby uchronić was przed głodem i bezdomnością. Ilu z was uczestniczyło we mszy świętej w intencji za własną ojczyznę, Polskę? Te słowa kieruję również do innych krajów, bo tak jak dla mnie jest drogi naród żydowski, tak dla was powinien być drogi każdy naród, co posiada własną tożsamość i w nim przyszliście na świat. Macie wielką siłę, Polsko. W opiece mojej ukochanej matki, ale musicie wiedzieć, że Maryja płacze, jak pogardziliście jej synem, mną, waszym Jezusem. Wykorzystujcie to, co daje wam niebo i o co prosiła was Matka Boża w Fatimie o jej wynagradzanie grzechów przeciwko Maryi w pierwsze soboty miesiąca. Praktykujcie to, aby wasz kraj został uratowany od zniszczenia waszej gospodarki.
Drogie dzieci, idzie duża kara dla świata za grzechy, a wy wciąż się nie nawracacie. Doceniam garstkę ludzi wierzących, którzy nieustannie modlą się w tych intencjach, ale wciąż jest was za mało. Upraszajcie dla własnych narodów pomniejszenie gniewu Boga Ojca, bo powtarzam, że grzechy świata są o stokroć większe niż za czasów Sodomy i Gomory. Wielu teraz tańczy i śpiewa, kiedy świat zbliża się do upadku duchowego. Moje dzieci nie chcą mnie poznać i nie myślą o własnym zbawieniu, bo sądzą, że to wszystko, co obiecywałem, jest tak odległe od nich. Nie chcą rozpoznawać znaków czasu tego ucisku, co się zbliża. Ich konta są pełne w bankach, ale nie rozumieją tego, że te banki upadną i stracą swoje dobra na zawsze. Ja jestem jedynym pewnym bankiem miłości, u mnie możecie znaleźć pewność prawdy, miłości i waszej pewnej egzystencji. Nikt wam nie zapewni spokoju, radości i pewności jutra, bo za zasłoną idzie antychryst i pociąga za sznurki swoich pracowników. Ci pracownicy są pewni, że dalej utrzymają swoje posady, bezpieczeństwo swoich rodzin, ale bardzo się mylą, bo jedyną prawdą jestem ja, wasz Zbawiciel i Odkupiciel całego świata, na którym żyjecie. Droga Małgorzato, pracujesz już dla mnie dziewięć lat i wiem, że przez ciebie dałem dużo wskazówek moim dzieciom. Jednak teraz potrzebujesz pomocy od kapłana, który będzie miał z tobą stały kontakt osobisty. Ten kapłan, którego podałem ci dawno jego imię, Marek, on czyta te przesłania i dopóki się do ciebie nie odezwie, możesz tylko ode mnie przekazane wiadomości spisywać i zatrzymywać dla siebie, rodziny i dotychczasowego kapłana opiekuna jednak nie publikować. Przychodź, moje kochane dziecko, do mnie jak dotychczas przed Najświętszy Sakrament, bo bardzo mnie pocieszasz. Dzisiaj przyszłaś na chwilę do tej ciemnicy, w której tak cierpię i płakałaś razem ze mną, że tak w ponurym miejscu jestem zamknięty. Współczułaś mi, a ja tak bardzo się ucieszyłem, że odwiedziłaś mnie w tym i tym drugim kościele w Najświętszym Sakramencie. Teraz, moje dziecko, będę do ciebie mówił tylko w każdy pierwszy piątek miesiąca i to tylko będzie dla was, a nie do opublikowania. Czekam na tego kapłana Marka, aby zrozumiał to, co powiedziałem. Za poważne sprawy podaję ci w przesłaniach, abyś była zostawiona sama sobie. Odwiedzaj mnie, dziecko, odmawiaj te modlitwy co dotychczas i proszę odpocznij na moim obolałym, cierpiącym sercu, bo zawsze na ciebie czekam, aby cię przytulić. Wszystko dalej zależy od tego kapłana. Błogosławię tobie, moja ukochana córko, twojej rodzinie i całemu światu na ten trudny czas waszej ziemskiej egzystencji. Jezus, który kocha każde dziecko i czeka na nie podczas sakramentu pokuty i pojednania i Komunii Świętej. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.